Tak jest na serwerze.
Tworzę, tworzę, niech im kółko odpadnie po drodze.
Jeszcze, chuj, dobra. Lecimy.
To jest ten test na inteligencję.
Gdzie my jesteśmy?
W pojeździe.
W lesie.
Pojeździe, siedzisz to siedź.
<laughs> No rozumiem, rozumiem.
Nie te czasy trochę, ale hit.
Kurwa.
Uuu, jednorazówkę mam.
I co tak wszyscy siedzą w tych plecakach? Co wy tak grzebiecie wszyscy?
Sprawdzamy wyposażenie. Wszystko wzięliśmy ze sobą na pewno przed akcją. Dasz radę się to zrobić.
O! Wow! Zobacz!
Niech ktoś mu to zabierze, proszę.
Co to kurwa
Żartuję, będę uważał, będę uważał.
Siadać, chodź Peja. A, gdzie jest kierowca tego? Dowódca tego.
Zaraz przyjdzie.
Tej chujni.
No, zaraz przyjdzie, nie ma.
Przekaż może kontakt z nami na 51.9.
Przyjął. A może nas zmieści do czołgu w razie czego.
Nie, dobra, ja się przejdę.
Zaprawa poranna.
Tylko nie wpadnijcie na żadną minę.
To jest.
Mogłoby tak być.
Co ciekawe, że oni kurwa tyle na tego kierowcę czekali, <laughs> że my trufiem dowieść stąd.
My już tam kiełbasę będziemy smażyć, nie?
To już zdobędziemy kurwa ten punkt sami.
No tak, już na XI 2.1 będziemy kiełbasę smażyć, a oni dopiero wyjadą.
Nie mogę, nie?
Kontynuować. O kurwa.
Gotowy stop. Bizon 1-2 przyjął.
Kenway 1-1, Bart 1-2.
Ja tak, mamy przejebane rzeczywiście.
Kontakt wzrokowy z piechotą. Azymut 18. Dystans 226 metrów. Odbiór.
Bart przyjąłem, nie otwieraj ognia. Ład dla białego, przemieść się na wzgórze przed tobą. Będziesz miał stamtąd lepszy widok.
Ja już dym sobie przygotowałem. Dorównuję.
Gotowy dorównać do linii, do mnie i zatrzymać. Omega dla Kenway 4 zgłoś odbiór.
No wyrównać miało być kurwa do linii, a nie przebiegać.
Przecież, no nie, moje radio się rozjebało. Chuj w to wszystko. A zamówić pizza.
Bart dla białego. Eliminuj haubicę, jak przyjdzie odbiór.
Bart przyjął, wykonuje, bez odbioru.
Którą masz? Podaj azymut.
30, blisko, 100 metrów.
KM zdjęty.
Dobra. Zielony, niebieski. Skokami. Naprzód. To się rusza.
Niebieski rusza.
Rzucam dym do przodu.
Gotowy zatrzymać. Osłaniać i eliminować przeciwnika. Bez odbioru. Kurwa, rzucił ten dym.
Ja pierdolę, Zupek, jesteś cały?
Ja jestem cały.
Czołg.
Jeden zniszczony z prawej. Zniszczony, zniszczony, zniszczony.
BMP lewo jest. BMP tutaj wali do nas.
Lewo?
Z przodu już jedzie.
Kenway, tu Bart, kolejny BTR w drodze, eliminuję, odbiór.
Backblast?
Tak, przyjąłem, eliminuj. Bez odbioru.
Dobra, okej, zostawiam go.
Zielony, niebieski, przemieścić jeszcze 20 do przodu.
Kurwa. Nie widzę?
Clear.
Clear.
Kenway, tu Bart.
Zniszczony, zniszczony, nieważne, nieważne, nieważne.
Uwaga, Bizon w drodze. Przemieszcza z west na east, wasze north. AS, 3 bizony.
Żubr!
Odbiór.
Żubr jedzie. Backblast?
Ja pierdolę.
Kurwa. Za górką. Northwest.
Lewo?
Tak, Northwest, blisko bardzo.
Dobra. Czerwony w sponsor.
Tu walą.
Dobra.
Macie granat? Rzućcie granat im.
Rzucone.
Ładny.
Peja do
Siedź w linii.
Biały dla zielonego melduje rannych dwóch, dwóch żołnierzy, jeden nieprzytomny.
Mamy pomóc?
Jak przy odbiór?
Zielony przyjąłem, przemieszczam tam medyka. Bez odbioru.
Gdzie oni są?
Peja! Po tamtej stronie.
Dobra, osłaniajcie! Aaa!
O kurwa, się kurwa nie
Granat, granat, granat.
A ja.
Już. Osłaniajcie, osłaniajcie. Ja go... Zupek, trzymaj się.
Trzymaj się, uważajcie z okna, z okna!
Blisko, blisko, blisko są. Szybko załatam ci ramię. Kurwa. No Kurwa. No zabandażowałem cię. Mam rannego, kolejnego. Demon dostał w głowę, kurwa.
Łataj!
Kurwa, krew mi się przez ręce przelewa, pomocy.
Co wy tu robicie?
Pomóc?
Nie, nie, już mam, już mam. Udało się. Osłaniaj mnie, osłaniaj mnie.
Jakiś bunkier. Wejdźcie do tego bunkra.
Osłaniaj mnie, stary, ja się nie zajmę.
Nie, bo sam sobie.
Ło.
Dobra, kto nie jest ranny? Cisza, kto nie jest ranny?
Cię osłaniać. Demon, ale ty się możesz obrócić i pilnować też.
W głowę
Ja mam przez Peja więcej już.
Przyjąłem, zaraz się tam zajmę, tylko patrzcie, patrzcie ten kurwa perymetr.
Ogarnij mi klatę, leć po
Już.
Nie, trochę bardzo nie.
A ty to tam robisz, dobra, to ja się łatam sam.
Daję ci Chestila.
Chyba się zaraz wykrwawię chyba.
Cześć, radio.
Już. No, masz Chestila, zabandażuj się lepiej.
Ty!
Krwawienie ustało, tętno silne.
Tak. Podaj dokładną lokalizację, zaraz do was przyjdę. Odbiór.
Dokładna lokalizacja, bunkier po lewej stronie,
Dobra, gotowe.
Dasz radę mi dać jeszcze
przejście też po lewej stronie, jesteśmy za
Potem. Nie mogę na razie.
Mi się skończyła.
A, morfinę już. Morfinę ci daję.
Bo dałem jedną. A to już wcześniej użyłem. Dzięki.
O nim, tam leci artyleria, ja nie wrócę po niego, bez odbioru.
Wróć po niego, wróć.
Gdzie on kurwa? Ja nie wiem gdzie on jest nawet.
No to chuj.
On jest po drugiej stronie bunkra, on mi powiedział.
Przeciwbólowe?
O, już, już ci daję. Morfinę ci dam. Ja od razu zaszyję ci, bo jesteś kurwa mocno dosyć podziurawiony.
Omega, Omega, dla Kenway 4, odbiór.
Trzeba, bo ja krwawię. Sam się patrzę.
Omega, potwierdź możliwość ostrzału artyleryjskiego na punkt X11, odbiór.
Odbiór.
Omega, nalegam, napierdalaj, odbiór!
Okej, Omega przyjął ETA 15, bez odbioru.
Fioletowy, do 15 sekund spadnie grad.
Nie jesteśmy danger close? Ja bym schował głowę, bo jak tu jebnie, to czekaj, bo cię szyję. 5 sekund, wytrzymasz.
Teraz nie.
Już kończę.
Dobra, czekaj, chowam się. Kurwa, i to ja zrobię. Hell yeah, kurwa, America! Dobra, powinieneś być git. Dex, pokaż się. Ja u tobie nic w ogóle nie dostałeś nawet. Zaszyję ci klatę i muszę spojrzeć na złamanie. Przecież głowa nisko, stary, nie wychyla się, niech Max to robi na razie.
Dobra.
Dobra.
Peja.
Czekaj, ja się zajmuję się demonem jeszcze.
Zostajesz tu z zielonymi.
Przyjąłem.
Niebieski, czerwony,
Demon, nie rusza się, kurwa.
Ja?
Tak, mówię do ciebie 3 razy już. Sprawdzam ci złamanie. Nie kręć się tak.
A ty klęcz obok mnie, dobra.
Kurwa, co się dzieje?
Co tam się skończysz? Jest i on.
Biały do niebieskiego słyszę nadlatujące
O kurwa, potrzebuję chwili przerwy.
Niebieski przyjąłem, sojuszniczy.
Ja pierdolę.
Z odbiorem.
Ja chodź trochę bliżej, bo z chwilę może.
Dobra, idziemy.
Czekaj, ja sobie inne trochę? Bo mam za dużo.
Czekaj, zaraz to wpakujemy na pojazd.
16 morfin. 18, to wystarczy.
Co to jest elektryk, że go nie słychać?
Jak mnie słychać? Kurwa, nie we mnie. Nie za gorąco wam tam w środku?
Widzisz, że mundur zdjął.
No mówię.
Kontakt.
Gotowy zatrzymać za Bradleyem.
Co to się kurwa stało z tą szachownicą?
Co wy odpierdalacie na tej jebanej drodze do chuja? Umiecie szachownicy pierdolonej ustawić? O chuj, w las.
Kurwa.
Dobra, tak. Nie.
Dex, przyspiesz. I rozstawcie jakoś sensownie tą szachownicę.
Pad 1-2 dla Kenway 4, podążaj za nami, jak przyjdzie odbiór.
Dex lewo.
Bart 1-2 przyjął, podążam.
No i teraz jest ładnie.
Bez odbioru.
Kurwa.
Ej, Peja, po co jest adenozyna?
Kenway 4, Bart 1-2, przemieszczam north.
Nie zadawaj głupich pytań teraz, to nie jest ważne dla ciebie.
To jest do obniżenia ciśnienia. Jak ktoś za dużo pika, jak pikawa ma pierdolność, to podajesz wtedy dopiero. Ale używaj tego rozsądnie, bo możesz zabić kogoś w ten sposób. Gdzie on kurwa poszedł już? Ja pierdolę, ty no to <laughs> nawet nie wytłumaczę mu, no. Ja pierdolę.
Masz coś na pulpeja?
Potem, bo ruszamy.
Kurwa.
Kenway 4, Kenway 4 dla Omega zgłoś odbiór.
Omega tu Kenway 4, zgłaszam odbiór.
Kenway 4, fast mover zdjęty. Bez odbioru.
Omega, powtórz komunikat odbiór.
Kenway 4, fast mover zdjęty. Bez odbioru.
Fioletowy, wychodzimy na drogę.
Ładnie przejechał.
Dobra, idziemy.
1-2, przyjął, wykonuje, kontynuuje drogą, bez odbioru.
Bad 1-2, masz zgodę na otwarcie ognia. Bez odbioru. Bizon 1-2 dla Kenway 4, otwórz ogień, otwórz ogień, otwórz ogień.
Ła.
Nie ruszaj, opatruję cały czas.
Ja sobie głowę opatrzę.
Pewnie. Ja ci tors. Doglądam, dobra, tors masz ogarnięty z tego, co widzę. Tak, tors masz ogarnięty.
O cię pierdolę.
Nogę.
Dobra, to zabandażuj. Ja tam dalej będę się łatał.
User disconnected from your channel.
Next dostał.
Zaszyję sobie klatkę.
No, uciskowe ci daję i szynę ci założę na nogę.
Ła. Tak, tak, dzięki. Powiedz, czy ktoś potrzebuje opieki medycznej? Odbiór.
Peja, powtórz komunikat, odbiór.
Fioletowy dla Pei. Czy ktoś potrzebuje opieki medycznej? Odbiór. Kurwa. Wydaje mi się, że już teraz tak. <laughs> Wychylam. Granat rzucam.
Rzucaj te granaty dalej. Nie w drzewa.
Ale to nie ja tylko rzucam, oni też rzucają.
I mnie właśnie zabiły.
Nie, bo ja daleko rzucałem.
No nie wiem.
Oni też rzucali, stary, te granaty jeden za drugim wybuchały, to nie były moje.
Jak to jest, że ja byłem połowę ostrzelany, a teraz nie mam?
Normalnie, bo wyleczyłem cię.
Skapnąłeś się.
Aha, dobra.
Ale to jest Krakau Peja.
Co?
Też opieki
No tak
Co wy...
medycznej w tym momencie budynek na
No, dlatego wiedziałem.
Nie wchodzić, nie wchodzić.
On się może zawalić, uważajcie.
Pójdę, odsuń się stamtąd, bo stoisz na drzwiach. Otworzą się drzwi i będziesz przed ścianą.
Kurwa.
Demon dostał. Peja, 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 peja.
Żyją? Już? Czekaj, bo nie wiem, czy jest czysto, okej.